Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Mam nadzieję, że masz się dobrze i czerpiesz przyjemność z życia. Dzisiaj przychodzę do Was jak zawsze ostatnimi czasy z kolejnym filmem o tematyce mindfulness, a po części jest to kontynuacja tego, co chcę dodać w kontekście postrzegania świata. Zanim jednak do tego przejdę, chcę jeszcze zwrócić uwagę na pewną kwestię. Wiele osób pyta, czy mindfulness to rodzaj jakiejś terapii, czy, zastępu, czy może zastąpić <laughs> psychologę, psychologa albo psychoterapię. Mm. To jest bardzo ważne pytanie i od razu powiem, że nie, że mindfulness nie jest terapią, ale może być dla terapii bardzo pięknym i korzystnym uzupełnieniem. Jeśli chodzi o terapię, to terapia to taka, bym powiedziała, wędrówka w głąb siebie. Tak? To zaglądanie w przeszłość, w rany, w to, co się wydarzyło, aby zrozumieć i uzdrowić siebie. Tak? Mindfulness natomiast to bycie tu i teraz. To jak nauka siedzenia na brzegu rzeki być może i obserwowanie, obserwowania, jak płynie woda. Nie musisz nurkować, nie musisz wszystkiego analizować, po prostu uczysz się zauważać, co jest. Terapia jest nieoceniona wtedy, kiedy nosimy w sobie jakieś głębokie traumy, zranienia, tak? Kiedy przeszłość nie pozwala nam iść dalej, kiedy nas blokuje. Można by powiedzieć, powiedzieć, że więzi w teraźniejszości. I to jest dogłębna praca, w której specjalista pomaga nam rozplątać stare węzły. Mindfulness nie rozplącze tych węzłów, ale pomoże nam zauważyć, że one istnieją i nie wplątywać się w kolejne. Moja koleżanka Patrycja, czterdziestoletnio, czterdziestokilkuletnia kobieta, trafiła na kurs mindfulness, bo czuła ogromny stres w pracy i w trakcie pra- praktyki zauważyła, że za każdym razem, kiedy na przykład ktoś podnosi głos, ona natychmiast czuje lęk, tak, jakby zrobiła coś złego. Dosłownie w, w, w takich momentach czuła wręcz strach przed ludźmi w pracy i mindfulness pozwolił jej zauważyć ten schemat, ale dopiero w terapii odkryła, że to było właśnie echo dzieciństwa, echo ojca, który ciągle gdzieś krzyczał z byle jakiego powodu. I dzięki terapii zaczęła leczyć te rany, a mindfulness był wsparciem w codziennym zauważaniu, tak? Kiedy ten stary schemat znów się włączał, tak? Możemy więc powiedzieć, że terapia i mindfulness to dwa różne, ale komplementarne podejście. Tak? Terapia zagląda w głąb, żeby zrozumieć, skąd coś się wzięło. Mindfulness uczy nas być obecnym i nie dokładać cierpienia tam, gdzie go nie trzeba dokładać. I oba mają ogromną wartość, ale służą troszkę innym celom. No ale możemy się zastanowić, a co jeśli nie mam traumy? Czy jeśli, jeśli nie mam traumy, to czy terapia nie jest dla mnie, a mindfulness wystarczy? I tu odpowiedź brzmi, zależy. Zależy od Ciebie. Terapia nie jest tylko dla osób w kryzysie. Bywa, że ludzie chodzą na nią po to, by lepiej siebie na przykład poznać, rozwinąć się. Ale jeśli czujesz, że Twoje życie jest względnie stabilne, można by tak powiedzieć, mindfulness może być praktyką, która pomoże Ci pielęgnować spokój, tak? Uważność, dokonywać świadomych wyborów, ale też pięknie pomóc w pracy nad codziennym stresem chociażby, tak? Także podsumowując, mindfulness nie jest terapią, nie jest lekarstwem na wszystko, ale jest drogą do świadomego życia, a może być też pięknym wsparciem dla każdego, kto idzie własną ścieżką rozwoju. Tak? To tak na marginesie. Ale wróćmy jeszcze do naszego postrzegania świata. Jedną z prac domowych, jaką dostałam na kursie, było przeczytanie pewnej metafory, historii. I dotyczyła ona mieszkańców Górnorzecza i Dolnorzecza. W Dolnorzeczu od wielu lat ludzie ratu-, ratują tonących. I początkowo robili to w bardzo trudnych warunkach i z takim mizernym skutkiem, ale z czasem stworzyli imponujący system, tak? Wprowadzili łodzie ratunkowe, szpitale, świetnie wyszkolonych pływaków. Dziś ich działania są bardzo szybkie i skuteczne, a mieszkańcy są z tego bardzo dumni. Choć od czasu do czasu ktoś pyta, skąd właściwie tylu ludzi wpada do rzeki. <laughs> Większość nie ma już czasu się nad tym zastanowić, tak? Bo całą energię pochłania ratowanie tych, którzy już znaleźli się w wodzie. <laughs> Tak? I ta metafora dosadnie pokazuje, jak często w życiu koncentrujemy się na gaszeniu skutków, zamiast poszukać przyczyny problemu. Tak? W Dolnorzeczu działamy w trybie reakcji. Odpowiadamy na kryzysy, emocje, być może napięcia, wyczerpanie. Natomiast górnorzecze symbolizuje źródło. Tam możemy zobaczyć, co naprawdę nas popycha do tego, że wciąż wpadamy w nurt. Jakie schematy, jakie nawyki, przekonania sprawiają, że ciągle lądujemy w tym samym miejscu, tak?
I wiel, wielu z nas żyje w dolnorzeczu, tak? W trybie ciągłego reagowania. Odpowiadamy na maile, yy, zaspokajamy potrzeby innych, yy, gasimy kryzysy, yy, radzimy sobie z napięciem w ciele i nagłymi emocjami. Czasem nieustannie, nieustannie też wyciągamy siebie z wody, tak? Bo jesteśmy zmęczone, wypalone, zaniedbane emocjonalnie. Bywa też, że ratujemy innych, zapominając, że same także potrzebujemy pomocy i nie tylko doraźnej, ale takiej, która naprawdę jest nam potrzebna i niezbędna. Natomiast e, prawdziwa zmiana zaczyna się w górnorzeczu. Tam, gdzie możemy się zatrzymać e, i zobaczyć, co nas popycha, co nas osłabia, <laughs> co sprawia, że wciąż dryfujemy bez kierunku. I to właśnie tam mieszka nasza świadomość, nasza sprawczość i nasza zdolność dokonywania wyborów. To tam właśnie rodzi się mm, życie, powiedziałabym, życie w zgodzie ze sobą. A uważność jest zaproszeniem do tego, by pójść w górę rzeki, zatrzymać się, zauważyć, zrozumieć i wybrać inaczej. I dzięki temu nie tylko ratujemy się z kryzysów, ale stopniowo zmieniamy sposób życia. Tak by nieustannie nie trzeba było siebie właśnie wyciągać z tej wody, tak? I teraz zastanówmy się razem, w jakich obszarach swojego życia działasz dziś jak dolnorzeczanie, ratując się z kryzysu, ale nie pytając o przyczyny, tak? Co mogłoby być Twoim górnorzeczem, tak? Przestrzenią zatrzymania i spojrzenia na źródło problemu, tak? Jak mogłoby wyglądać Twoje życie, gdybyś częściej wracała do źródła, zamiast tylko walczyć z konsekwencjami? I ponownie powtórzę, uważność jest pięknym zaproszeniem, by wyruszyć w stronę górnorzecza, by zatrzymać się, usłyszeć siebie, zrozumieć, tak, co naprawdę się dzieje, zanim wpadniemy w nurt. Ale to też ogromna odwaga, by nie tylko ratować się z kryzysu, ale także zadać pytanie, dlaczego ciągle tam trafiam? I z czułością wobec siebie, tak, rozpocząć taki nowy rozdział od źródła. I ta metafora w prosty, ale zarazem bardzo dosadny sposób pokazuje różnicę, tak, między działaniem na autopilocie, a życiem w uważności i świadomym wyborze. Większość z nas spędza wiele czasu w dolnorzeczu, reagując, tak jak mówiłam, automatycznie, w pośpiechu, pod wpływem stresu. Oczywiście to nie znaczy, że dolnorzecze jest złe, ono po prostu jest i czasem trzeba przez nie przepłynąć.
Jednak praktyka uważności pozwala nam zauważyć, gdzie się znajdujemy, tak? I świadomie wybrać, czy chcemy tam zostać, czy może powrócić do źródła, do klarowności, tak? Do takiego spokoju wewnętrznego, do wolności i takiego wyboru, swojego wewnętrznego wyboru świadomego. I my doskonale wiemy, jak działa nasz umysł, tak? Kiedy reaguje automatycznie. Coś się wydarza i zanim zdążymy się zastanowić, tak? Już jesteśmy porwani przez nurt. Ktoś mówi na przykład do nas ostro i natychmiast odpowiadamy złością, tak? Ktoś nas ignoruje i my prawdopodobnie od razu się czujemy odrzuceni. Pojawia się pewnie myśl, nie, da, nie dam rady i już jesteśmy w lęku, tak? Boimy się. Dolnorzecze to świat odruchów, schematów i impulsów. Górnorzecze natomiast to kraina wyboru i świadomych decyzji. I danie sobie czasu na podejmowanie decyzji, tak, właśnie, abyśmy mieli ten czas, tak, i, i, i na naszą odpowiedź. A teraz e, spróbuj może przywołać sytuację, w której ostatnio zareagowałaś automatycznie. Może ktoś Cię zdenerwował, a Ty wybuchłaś. A teraz wyobraź sobie tę samą sytuację, ale tak jakbyś była w górnorzeczu. <laughs> Wyobraź sobie, że między bodźcem a reakcją pojawiło się kilka sekund przestrzeni, tak? Taka pauza. I mogłaś wtedy wziąć oddech, zauważyć, co się dzieje w tobie, tak? I czy wtedy twoja odpowiedź byłaby inna, jak myślisz? Uważam, że zdecydowanie tak. I to właśnie jest kolosalna różnica między dolnorzeczem a górnorzeczem. Oczywiście nie chodzi o to, by nigdy nie wpadać do dolnorzecza, bo to jest niemożliwe. Wszyscy tam czasami lądujemy, chcąc, nie chcąc. <laughs> Ale praktyka uważności, praktyka mindfulness pozwala nam coraz częściej przenosić się do górnorzecza, tak? I z czasem zaczynamy odkrywać, że życie staje się spokojniejsze, zdecydowanie, bardziej świadome, pełne wewnętrznego, spójnego wyboru, a nie tylko reakcji. Także podsumowując, dolnorzecze to kraina impulsów, górnorzecze to kraina wolności, a mindfulness jest pięknym mostem, który pozwala nam coraz częściej żyć w górnorzeczu. Na koniec chciałabym Ci zaproponować, zachęcić Cię do e, spaceru uważności i widzenia świata, jakbyś dostrzegała go po raz pierwszy. Wybierz jakąś krótką trasę, może to być dosłownie pięć minut wokół bloku, pięć minut w parku albo droga do sklepu, cokolwiek. I postaraj się iść wolniej niż zwykle. I zadaj sobie pytanie, co by było, gdybym widziała to miejsce pierwszy raz w życiu. Ale w tym samym czasie zauważaj wszystkie szczegóły, kolory, Kształty, różnego rodzaju zapachy, dźwięki. Aktywuj wszystkie swoje zmysły. I może zobaczysz coś, czego nigdy nie dostrzegałaś wcześniej, a mijasz codziennie. Kiedy ja robię to ćwiczenie, często odkrywam małe rzeczy, na przykład ślady liści na chodniku po, po deszczu, yy, fakturę muru, odgłos skrzypiących drzwi w sklepie i niby nic, a jednak nagle świat staje się taki żywszy, pełniejszy i naprawdę zauważasz coś, co kompletnie pomijałaś, tak? I mindfulness to właśnie taka sztuka widzenia życia tak, jakby było nowe. Pamiętacie widzenie świata umysłem e, początkującego, tak? Umysłem dziecka, z taką ciekawością dziecięcą. I chciałabym, żebyśmy zakończyli ten e, krótki e, film e, praktyką wdzięczności. Dlaczego praktyka wdzięczności? Bo wdzięczność to jeden z najprostszych sposobów, aby zmienić nasz filtr postrzegania świata. Tak? Jeśli nasz umysł przyzwyczajony jest do szukania zagrożeń, to skupia się na brakach czy też krytyce. To wtedy wdzięczność jest jak mięsień, który wzmacnia tą przeciwną perspektywę, tak? Perspektywę dostrzegania tego, co dobre, tego, co wspierające, tego, co karmiące, tak? I nie chodzi tutaj o sztuczne bycie pozytywnym, nie chodzi o to, by ignorować trudności. Chodzi o równowagę, by zauważać także to, co nas wspiera, co dodaje siły, tak? Zatem usiądź już wygodnie, jeśli możesz, zamknij oczy i zacznij głęboko i świadomie oddychać. I teraz przypomnij sobie aby, albo pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś dzisiaj wdzięczna. To może być naprawdę coś bardzo drobnego. Smak porannej kawy, uśmiech kogoś bliskiego, fakt, że miałaś chwilę dla siebie. Albo to może być coś większego, twoje zdrowie, relacja, praca, możliwość nauki. Daj sobie chwilę, żeby to poczuć. I na zakończenie chciałabym, żebyś zapamiętała z dzisiejszego spotkania jedną prostą myśl. Świat, który widzisz, zależy od tego, jak na niego patrzysz. Nie zawsze możemy zmienić okoliczności, ale zawsze, zawsze możemy ćwiczyć zmianę perspektywy.
I mindfulness nie polega na tym, by usunąć stres, lecz by zobaczyć wyraźniej, co jest faktem, a co tylko czystą interpretacją. I z czasem ta praktyka naprawdę pozwala nam żyć lżej, pełniej i z większą czułością wobec siebie, ale i wobec innych. Mm. Kochani, zatrzymam się w tym miejscu. Jeżeli tylko możecie, posłuchajcie tego jeszcze raz, tak żeby dosadnie uświadomić sobie te kwestie, bo to są naprawdę, tak naprawdę są one podstawą naszego dobrego funkcjonowania. Tymczasem wspaniałego dnia Ci życzę. Pamiętaj, aby oczywiście zrobić coś przyjemnego dla siebie, rozpieścić się, tak, być może kupić mój poradnik recepta na szczęście, tak aby poukładać sobie wszystkie składanki, które warunkują dobrostan i przyjemne życie. Gorąco Cię zachęcam do zakupu, link pod spodem, od razu w opisie. Dziękuję za Twoją obecność dzisiaj i cóż, do zobaczenia niebawem.